Hejka, dzisiaj będziemy grać, więc idziemy. Dobra, idę. Hop. I hop. I hop. I hop. Dobra, lecimy. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Oj, kurde. Dobra, niech się losuje. Dobra, losuje się. I uwaga, uwaga, co będzie? Jak będzie tajemniczy reveal, reveal idolki. Hej, Hania, to moja. A więc tu jest hop. I jestem na różowym, więc muszę uważać. Hop, hop. I o nie, no szkur. <clears throat> Dobra, niech się losuje. Mam nadzieję, że się losuje dobrze. Proszę, proszę, proszę. Proszę, proszę, głos reveal. A więc siema, to jest mój głos. No więc idziemy dalej. <laughs> Ale <laughs> kurde, ciężkie. Jak spadnę. Ja mam nadzieję, że nie będzie face reveal. Hopa, hopa, hopa. I hopa, i hop. I hopa. I hop, i hop, i hopa, i hopa, i oj, kurde no. Dobra, losujemy. Mam nadzieję, że nie będzie face reveala. Proszę, proszę, żeby nie było face reveal. Proszę, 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 proszę. Please, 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 please. Ciuchy reveal, a więc to są moje ciuchy. Dobra, więc skaczemy. Hop, hop, hop. Dam radę. Proszę, żeby nie było face reveal. Kurde, jak zwykle. Dobra, ciach, ciach. Idziemy. Hop. Ciach, ciach, ciach. Jest. Mam nadzieję, że nie zginę, bo ja nie chcę zginąć. Hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Jezus, jak zwykle. Czemu? Więc losujemy. Hop, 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 hop. Dajesz. Proszę. Bartuś reveal. A więc to jest Bartuś. No, więc idziemy dalej. Hop, hop. Dobra. <laughs> Idealnie dopasowałam sobie kolor tego. Coś za mną idzie, bo <laughs> jestem ruda. Więc hop. I proszę, jak zwykle. Czemu ja ginę? Czemu ja ginę? Dobra, to jest ostatnie losowanie. I proszę, żeby było coś mądrego. Pokój reveal. Pokój reveal, a więc to jest mój pokój. Mam nadzieję, że wam się podoba.